In Vietnam, Rambo was a hero.
Co ja tutaj robię?
But when he came home, the world didn't agree.
Mówi się, szczelec kupę byś blady.
To them, he was part of a war they didn't want, and so they didn't want him.
Tak.
He went looking for Staff Sergeant Barry out in Hope, Washington.
Czy dzisiaj przejdę całą?
But Barry was long dead, cancer, Agent Orange.
Eee, nie chcę, nie chciałbym.
Got himself killed in Nam, didn't even know.
Bo chcę, chcę coś spo, spokojnego grać. O. No to mamy teraz urywek z jedynki właśnie.
So Rambo had no He needed a friend, but instead he got a local sheriff who hounded him, arrested him, and treated him like a vagrant.
Hey, carrying that flag on your jacket that way.
Boże, co kurwa zrobili z tym szeryfem? Ja pierdzielę. Przecież on nie miał wąsów.
On your way faster out there, son.
Nie.
Jump in the cruiser, I'll give you a lift.
On był, on był ogolony, kurczę, od stóp do głów.
On nie miał wąsów.
Two miles up the road.
Co to robią wąsy na jego twa- twarzy?
There's a truck stop there if you need something.
Is there any law against me doing something here?
Me. I'm stopping.
Ja pier...
Aha, poza tym to e, John miał...
We don't need people like you in our town.
Those cops in Hope, Washington, they pushed him.
A nie, ma torebę. Ma torbę, kurde, już myślałem, że nawet torbę mu zabrali z pleców.
So he pushed back.
What the hell do you think you're doing? Hands on the car, I said. You're under arrest, son.
Tu już nie byłem wczoraj, bo jak testowałem. A idzie ten skurczybykowy szeryf, a czy ten zastępca szeryfa. Nie pamiętam nazwy, znaczy nazwiska jego.
Get your paws over your head and turn around, son.
Ale te twarze, te twarze.
E, e, Piotrze, pytają się, czy będzie B F cztery dzisiaj.
Tak będzie.
No to już macie odpowiedź.
The hard way is fine with me.
Być może z perspektywy Michała.
This boy's wriggling like a damn earthworm.
Co teraz?
Don't worry about the soap, Ward.
Come on, guys. Can't you see he's got a screw loose?
Can't you see I don't give a damn? Shave him dry.
Hold still.
Będzie golonko?
You don't want your throat slit, do you?
A to tam w tym posterunku teraz jest akcja, tak?
Tak.
To z jedynki.
To <laughs> teraz będą quick time eventy. Use correct action button. Use actions W S A D. Jezus Maria. Nie wiem. Spieprz na pewno. Na pewno spieprzę. Raz. Dw-, dwa. Nie, chyba nie zdążyłem, ale chyba się udało. Ja bym tak chciał powalczyć. I, i przerzut pięknie, jak w zapasach. O, no points. Niestety nie, nie zaliczyłem punktów. Ach, po pysku ładnie i uciekamy, tak. D. Good. Tej scenki nie było. Jej też nie było. A nie była, z innej perspektywy, sorry. Ech, a to patrzymy, jak się gra sama przechodzi. To było, to pamiętam tą scenkę.
Czy ja będę... Eee, <laughs> to koniec? Eee, jak tak mają wyglądać misje, to ja skończę grę za pół godziny. You have, you, you have gained...
No, e, jest, szes jest szesnaście rozdziałów tej gry.
Właśnie skończyłem, właśnie skończyłem drugi. A przejście tego rozdziału to było po prostu quick time event i ucieknięcie z aresztu z budynku na ulicę. Super. A, odblokowałem nowe perki. Ciekawe, czy będzie z Ghost, albo nie wiem, mniejszy odrzut, czy coś takiego. Cool hand you. No Q T F fails. Whatever. C Q C King. A disarm earns pięć procent health. Whatever. Mam drugą rangę. Ciekawe, to bym musiał trochę, ten, jak to się mówi, to więcej boostów dać, może do setnego pułkownika dojdę.
Ty, to tam są kurde levele nawet. O ja nie mogę.
No, są levele jak skurczybyk. Może do setnego pułkownika mi się uda dzisiaj dobić. Oj, dobra. Spoko.
To nie Bóg stworzył Rambo, to ja go stworzyłem, nie? <laughs> Teraz ty się sam tworzysz.
<laughs> John Rambo gra w Rambo The Video Game. Spoko. Okej, jedziemy z koksem. Skills. Aha. Reset skill and perks, bla bla bla. Boże, ten ryj. Nie, nie, nie. <clears throat> Zna się wielu um, aktorów w, w, w Hollywood, ale jakoś żaden mi do głowy nie przychodzi, jak na ten ryj patrzę. Nie wiem. No za cholera, takiego ryja jeszcze nie widziałem. No chyba, że w pracy. Dobra, pieprzyć to.
Może, mo, może to świński, dlatego.
<clears throat> Co teraz? Aha, game saved, czyli teraz będzie co? Eee, mogę na przykład wejść mission select. Bo nie, będziemy... Nie, kontynuujemy grę, no bo... Continue, tak, private, tak, żeby się za dużo nie męczyć. Jejku. Myślałem, że...
Możesz, a tam mogłeś perka dodać jednego, tak?
No dodałem właśnie, dodałem chyba pa energię albo pancerz.
Kurde.
<clears throat> Ja czekam na perk... Czek, jak, jak się ten perk nazywał, kurczę? Eee, Ninja? Chyba tak.
Tego się bez piccolo nie da przejść. To ja mogę coś wybrać? Oprócz... Aha, mam A K czterdzieści siedem.
E, tam M szesnaście widziałem. <laughs> Ciekawe czy A trzy.
Tak, M szesnaście Light, to jest wersja light, czyli bez, bez amunicji.
A, a, bez amunicji.
No, to musi być, musi czegoś, czegoś zabraknąć. A, no widzę właśnie player one, player two, czyli jest kooperacja.
No, no.
Jest, no to świetnie, no można kooperacja. O, będzie akcja w dżungli, w lesie w sensie. Czyli pominęli w sumie ładny kawałek filmu. Od momentu ucieczki motorem do momentu, gdy, gdy pozostawił motor pod, pod, pod górą.
Albo... No, to tam było trochę, bo on uciekał przed szeryfem właśnie motorem. Jakiemuś cywilowi tam ukradł motor. Krosa tam takiego ukradł.
Tak.
Potem on uciekał przed tym szeryfem. Ten szeryf tam potem wpadł <laughs> tym samochodem do jakiegoś wąwozu. Potem dalej to już za nim pieszo szli. Chcą ci, żebyś wziął Ace'a dwadzieścia trzy.
Po, jak, jak odblokuję, na pewno wezmę. No to przed nami paręnaście minut oglądania filmu. Tu pewnie będzie traf kamieniem w helikopter. Widzisz, Michale, ty próbowałeś zdjąć helikopter czołgiem, a ja go zdejmę kamieniem. Albo, albo, albo sam się zdjął, sam się zdjął, bo ja nawet nie, nawet nie, nie brałem udziału w rzucaniu kamieniem.
Wleź Pro, no.
Gra sama się przeszła.
Kurna! Przecież ten gościu... Przecież on inaczej wyglądał, <laughs> ten gościu w tej helikopterze.
E, oprócz, oprócz Rambo... Nie, nawet Rambo nie, nie, nie wygląda tak jak Rambo.
No masakra.
A, myśla, a myślałem, że Max Payne trzy ze swoimi cutscenkami jest do kitu.
Make like a statue, son, or I'll blast your head clean off.
Gdzie te emocje w graczu, ja się pytam. Hopla, w, pięknie, perfect, yeah, S, pięknie, good. Uciekam, spierdalam. A, o cholera, chyba źle trafiłem.
O.
Ups, no to od początku. Chyba.
No Hanka miała kartony, a ty miałeś kamienia. O. Rzuć, rzuć kamienia. <laughs> Daj kamienia.
Od dzisiaj w Battlefield cztery posługuję się tylko kamieniami.
Oh, that's just great. Goddamn Green Beret.
Ciasteczkowi się śmieje z twojego tekstu z kamieniami.
He's dead! Dead! Now look at him, goddammit! Rambo must be
Nie, to on to, na... to on to napisał, to on to napisał.
Oto jak... Tak, tak, tak. On to jak w cztery godziny, trzy godziny można przejść cztery fil- trzy filmy. Od dwóch minut niczego nie robię. Praktycznie.
Nie no, pijesz piccolo.
<laughs> W grze.
Aha.
Teraz stun or kill. Risk stunning cops or go for the easily kill. Ja wolę... Ja wolę ogłuszać, ale nie wiem, czy zdążę. Kurde, nie zdążyłem. Zabiję gościa. Uuuu. Ach, cholera, nie zdążyłem. Ech, no to ruszno. No cóż. Ale tu jest Frostbite trzy. Patrzcie na, na wygląd lasu.
A, to właśnie widzę.
Jak się, jak się liście poruszają, jak się drzewa kołyszą na tle wiatru, jak się krzaki uchylają pod e, ciężarem przeciwnika.
A, a, bo, a bo tam y, nie, nie zabijał tych policjantów, właśnie, no właśnie.
Azia, karate jamiomate. Nie, on ich ranił tylko. Oni tylko ranił.
Ranił, dokładnie.
To teraz? A, za późno. Będę zabijał.
Ubił go.
Ajajaj, no ale... Ale, ale po co tyle dźgać, skoro można raz wbić w gardło? To po co w nogę, potem w bark, potem w głowę, w oko, headshot. I tak nie trafisz, bo jest netcode. Teraz? Za późno, a? Teraz też, też go zabiję. Zapewne będę potem pogromcą glin.
A nie, ogłuszył, ogłuszył go, kurde, te, tego ogłuszył.
Tam ogłuszył, szczególnie... Oj, tego, to tego zabił w takim razie. A, tak, zaraz będzie Levolution, dokładnie. Jak, jak Rambo zacznie się, zacznie się zwalać na drzewo. Zdążę?
Ubił go.
No niestety, no zabił skurczybyka. Oj, perfekt. O, tego tylko...
A bo jak się za... Bo jak się tego quick time eventa chyba za wcześnie wciśnie, albo za późno, to, to, to...
No. Chyba tak. No, cholera, właśnie nie... Chyba, za, chyba im później, tym lepiej. Tak myślę.
No tak właśnie, tak, tak, tak mi się wydaje.
Tak mi się wydaje. I ta gra kosztuje sto złotych. I właśnie Rambo przestał działać. Tia. Bez kitu, Rambo przestał działać. Po raz drugi.
Ale to będziesz mógł powtórzyć poziom, teraz już ci lepiej pójdzie, nie będziesz ich zabijał.
Zakładając, że dojdę do tego momentu.
Gra zapisuje się automatycznie. Fajnie. No to jeszcze raz continue story, private i select, tak, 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 okej, spoko, tak, dziękuję. No to od początku wszystko. Jakby tak powtórzę tę sekwencję po dziesięć razy, to można zrobić z siebie perfekcyjnego uciekiniera.
No.
No to biegamy. Jeszcze nie? Aha, mogę to pominąć chyba. Tak czy nie? Halo, ja chcę to pominąć. Ej, no bez... O, jest, udało się. Hopla. Perfekt, pięknie. Good, a. Tak, im, im później, tym lepiej.
Hold your fire! Hold your fire! Try!
Im później, tym lepiej, tym więcej punktów będzie.
User disconnected from your channel.
Ja późno, zabijam. Aha, tu trzeba było, im szybciej, tym lepiej. Mm.
He's a Green Beret. The man has a Congressional Medal of Honor. He's a damn war hero. Green Berets are lethal. We gotta be careful.
Perfekt! Tego ogłuszę.
Czyli im później, tym lepiej, kurczę.
No, na początku dałem W najpóźniej, jak tylko mogłem i go się zabiłem, więc nie wiem. Ja już się w tym gubię.
A kurde, ta gra jest tam.
A jebał ci. Znaczy pieprzyć to. I ta twarz. Jest perfekt, kurna. A drugi perfekt mi się udał. Ogłuszę ładnie.
User left your channel.
O Jezu, nie. A zgłodniałem przez to.
He's hunting us. We're in trouble here.
Get ready. Perfekt! Trzeci raz. Jest, normalnie jestem po prostu jak Assassin's Creed.
Assassin's Creed. Asa Assassin's John. Cre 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 Creed Rambo.
Assassin John. <laughs> Assassin John na silniku Frostbite osiem. Że go kamieniem nie rzuci, no. Helikopter zdjął, to tego też nie, to tego bym mógł zdjąć też. No. Perfekt! Po raz piąty. Czy ja to muszę komentować? Rękę mam tutaj drugą. A gdzie jest scenka, gdzie on, gdzie on zakłada pułapki na wszystkich? On tak wszystkich nie ogłuszał przecież.
No nie, on pułapkami ich wziął tam, ich tam poranił pułapkami.
Ale on nie miał... Ten szeryf nie miał wąsów do cholery.
No nie miał.
Could have killed you.
Był gruby.
In time of the law. Out here it's me. Don't push it. Don't push it, I'll give you a war you won't believe.
Let it go.
Let it go.
Let it go.
Let it go.
No, dialogi wycięte z filmu, wiadomo. Jezu, będę strzelał! O kurcze. I ta muzyka nastrojowa.
Rambo!
No nie chcę strzelać, nie chcę zabijać.
Lieutenant Morgan!
No muszę jednak, cholera. Oj. Kuloodporny, kuloodporny hełm. Ale zaraz, zaraz. Rambo nie zabijał e, tej gwardią, Gwardii Narodową, Gwardii Narodowej. Cop Killer. Aha, czyli nie mogę ich zabijać. To co ja mam teraz zrobić, kurczę? Nie chcę ich zabijać, o cholery. Nie ma wyjścia chyba.
A to podobno nie przeszkadza, ten cop killer.
Ja nie czuję w tej grze, żeby był tu jakikolwiek i w, tu, i w tyłeczek, w pośladeczek. Pośladki są kuloodporne, jak widzi. O, rozbroiłem.
A, albo wiesz co, może ten, w nogi strzelaj.
O, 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 o. Git, git pomysł. Poczekam, aż mi się amunicja skończy. Dokładnie, w nogi. Dobrze mówisz. Poczekam, aż mi się, mi się amunicja skończy. O, właśnie skończyła. Rozbrojony. O Boże. Kuloodporna noga.
Whoever kills Rambo gets a cigar!
Ocena gry online trzy na trzy, trzy, dwa na dziesięć. Grubo, no raczej.
Drop the weapon, asshole!
Okryj się, ty cholera jasna. Ukryć się nie mogłem.
This would play out a whole lot different if we were in Nam.
W końcu mogę się ukryć przynajmniej. Tylko ze zdrowiem.
Ale on nie strzelał do takiej ilości policjantów, on kurde tylko...
Oj. Nie.
On uciekał przed nimi, przed tymi, tak poubierali w te płaszcze. On się schował w takiej jaskini.
No. E, musiałem otworzyć butelkę wina mojej żonie, więc... No, czy ja inaczej zwał butelką oranżady.
Tell us to ignore the thing, did you?
Last checkpoint. Zabili mnie.
Let's go!
Over John.
Ja tamtego nie mogłem o, o, rozbroić, ponieważ był ukryty. A, ten na szesnaście ma dużo amunicji. Kurde, niepotrzebnie tak szybko przeładowuję.
Gets a cigar! Move in!
No fakt faktem, że nie miał tylu, ty, tylu policjantów, którzy go gonili.
Asshole!
Gwardia Narodowa liczyła w sobie raptem kilkunastu żołnierzy, a tu już jest kilkudziesięciu.
This would play out a whole lot different if we were in Nam.
<clears throat> Mogę trafić, cholera. Aimbot mi się zepsuł. Teraz zginę.
Jak ktoś tam zauważył, że jak strzelasz im w nogi, to im z głów hełm spada.
Strzeliłem, strzeliłem gościowi w głowę, a go rozbroiłem. <laughs>
Hear us, we're the damn National Guard! Whoever takes this guy down is gonna be a soldier of fortune cover star! I didn't sign up to die!
Eee. Kuku, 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 kuku. Gość wystrzelił dwa strzały i musiał przeładować. No bo za chwilę zginę, cholera. Ciekawe, czy, czy tu się życie odnawia. Już?
E, podobno taki peperka trzeba mieć, taką zdolność. To dopiero wtedy przy tej zdolności, że zabijanie to odradza życie.
Uciekaj do tej, do tej kopalni, John, a nie się pieprzysz z tym Gwardią Narodową.
No bo on się kurde przecież biał i się ukrył w filmie.
Ja, to była masakra, kurwa. <laughs> To była masakra. Ten, który... A. A, mission completed. Ten, który walił z wyrzutni rakiet w filmie miał około lat trzydziestu pięciu. Ten tutaj miał na moje oko ponad pięćdziesiąt. Dobra, nie czepiajmy się. You have...
No bo to, no, no bo to byli młodzi ludzie tam.